No dobra. Odpalamy poduszkę w lesie. Dzisiaj lekki jamik z okazji moich urodzin. A ja właśnie ją będę testował. Działa! <laughs> Uh! Jeszcze jeden speed check.
Ale to było dobre, ty! Yo! Człowieku, kurwa! Żyjesz?
Mam, mam dętkę, mam dętkę.
Ty się widzę tupa. Ty, co ty gadasz?
Idziesz ty...
Hejka.
Słyszałeś?
Co słyszałem?
Powiedz coś do vloga,
bo nagrywamy vloga Matiemu.
Witam. Będzie, będzie robił korka.
Jesteśmy sztywno na żylecie. Szefu będzie robił korka. Tutaj zrobił wcześniej. Tam zrobił tak, tam. Wypierdolił tu i zajebał orła. Ale teraz będzie git.
Nie powiem.
A ty co powiesz?
Ja się stresuję za bardzo teraz, bo coś czuję, że znowu to nie wyjdzie.
Da radę.
No da radę, da. Dawaj! Leży! Łańcuch spadł. Łańcuch spadł. Ja pi...
Lipa, ale lipa, ty.
No i pojeżdżono. Co, powtórka?
No dobra, to jesteśmy z Igorem dzisiaj i e, teraz mamy taką misję, że przetestuję kicker na dużej, bo jest zmieniony. E, jeżeli nie trzeba będzie go przestawiać, to misja jest zrobić trójkę i potem przetestować hipa. O kurwa. Ej, spoko, ale powiem ci, że on jest kurde pionowy. E, doszliśmy do wniosku, że na razie wydaje nam się po pierwszym skoku, że kicker stoi git, bo poleciałem tak w sam raz, a leciałem trochę jak kasztan. E, tak, żeby przetestować, nie? Także tam można lecieć spokojnie jeszcze dużo wyżej. Teraz się okaże, co dalej. Fajnie by było tą trójkę, kurde, zrobić, ale to nie tak z bomby. Szczególnie, że nie bardzo chcę się wywracać, bo po tych glebach ostatnich to... Uff, dobra. Hej, no jest kawał lotu. Ale on jest za, kró- za krótki, za szybki on jest. Na to, na coś takiego. On tak wyrzuca, jest tak łup. Może kwestia, że się przyzwyczaiłem do tamtego wybicia, nie wiem, ale... A z drugiej strony może tak, bo... Może to dobrze w sumie. Ale kurde, jakiś strasznie pionowy on jest. Co on tak...
Może on pod górkę stoi.
No, dwa stopnie stoi, no.
Trochę zmieniliśmy kąt kickera, bo stał pod górkę. Spróbujemy teraz zrobić tak, że przetestuję kicker i jak wyląduję normalnie, to polecę od razu hipa. Pojadę wolno, spokojnie. Hopka nie jest duża, tylko ma strome lądowanie i, i co? I ścianę po prawej. Oj. Szybka misja naprawienia kickera, bo się wyłamała deska. Nie, ja skręcałem ten kicker, żeby nie było na mnie. Nie ten bit. No i dobra. Ech. Kurde. Jakoś nie czułem tego na wybiciu. Teraz, jeszcze raz. Ale to była ekspresowa ewakuacja, ty. Tak bym nie, do, nie doleciałbym tak bardzo, że szok. Trzeba spłaszczyć ten kicker. A tak coś czułem właśnie, że coś nie tak z tym jest. Uff. No, to przynajmniej wiemy, co trzeba poprawić. Ała, kostkę sobie uderzyłem.